Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będę robić na obiad zupę. Zupę z brukselki i powiem Wam zupę taką zdrową, taką lajtową. Nawet jak ktoś jest chory, to z chęcią na pewno zje. Zupa nie będzie zbyt tłusta. Także myślę, że te osoby, które dbają o linię, też będą mogły z tej zupy skorzystać. Po drugie, zupa jest naprawdę bardzo łatwa i te osoby, które początkujące są w robieniu zup, na pewno sobie poradzą. Po trzecie, zupa jest do zrobienia bardzo szybko. Także już Wam mówię, co będzie mi potrzebne. Tutaj w garku już mam 1,5 litra wody nalane i już się pali gaz. Do tego będzie mi potrzebny, tutaj mam 40 deko zmielonego mięsa z piersi z indyka, taką garstkę pokrojonej natki pietruszki i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Do tego będzie nam potrzebne, ja będę mówić może na mililitry, tu jest około dwie szklanki, tak do dwóch szklanek, szklanka 250 ml już obranej takiej malutkiej brukselki. Ja wybrałam brukselkę taką bardzo małą, bo ona się gotuje bardzo szybko i tutaj ten głąb taki, który ma brukselka, on też bardzo szybko robi się miękki. Jeżeli macie dużą brukselkę, to ten głąb lepiej naciąć sobie tak na krzyż. Ewentualnie brukselkę można przekroić taką dużą na pół, ale moja jest naprawdę malutka, taka jak orzeszki laskowe. Do tego będzie nam potrzebny około pół niedużego selera, pół dużej marchewki lub dwie małe, mała pietruszka, ta tutaj to jest za duża, ja troszkę zostawię, łyżka masła. Tutaj mam około szklanki takich malutkich pierożków ravioli. Teraz tych pierożków różnych i one się różnie nazywają, jest naprawdę bardzo dużo w sklepach. Także jakie kupicie, będą pasować. Ja tutaj mam je z szynką, ale mówię, możecie kupić takie, jakie lubicie. Do tego około 150 ml groszku, takiego zielonego, mój jest mrożony. Około 100-150 ml śmietanki słodkiej, może być to śmietanka 30.
Sól, pieprz, czosnek granulowany, nie ma tu cebuli w tym przepisie. I tutaj mam ser, ale to jest opcjonalnie, to jest ser gorgonzola lub inny ser z tego typu, taki ten, jak to mówią wszyscy, że ten tak śmierdzi bardzo ser. Ja go bardzo lubię, mój mąż też i po prostu, żeby nadać trochę charakteru tej zupie, więc wyląduje tutaj w tej zupie taki ser. I zaczynamy. I wracam do Was z powrotem. Obrałam już marchewkę, pietruszkę, seler. Tutaj mam to masło. Masło już wędruje do naszej wody. O. Tak, masełko wędruje do wody. Marchewkę będę ścinać na mandolinie w takie plasterki ładne. O. Marchewka jest, mówię, taką pół dużej lub dwie malutkie marchewki. Pół z tej pietruszki zetrę na tarce o grubych oczkach. Pietruszka i marchewka już jest starta, więc dodaję do naszej wody. Oczywiście, jeżeli ktoś ma bulion rosołowy, zamiast wody może być bulion rosołowy. Ponieważ w mojej zupie nie będzie ziemniaków, to seler pokroję właśnie jak ziemniaki, w taką malutką, drobniutką kostkę. Seler pokrojony w drobniutką kostkę ląduje w garnku. Tak. I gotujemy na malutkim ogniu, a za ten czas wyrobimy nasze mięso mielone. Dodam tu jeszcze oczywiście pieprzu. Ja dodaję pieprz biały. Dodam czosnek taki granulowany.
O. Oczywiście, jeżeli używacie jakieś inne przyprawy i lubicie, można dodać i sól. O. I z tego musimy wyrobić ciasto takie na takie małe kuleczki. Będziemy z tego robić mięsne małe kuleczki. Gdyby się okazało, że wasze mięso jest takie dość suche, wlewamy tutaj troszeczkę po łyżce lodowatej wody. Takiej z kranu lodowatej wody. Jeżeli dobrze wyrobimy nasze mięso, one, jeżeli uformujemy kuleczki, wrzucimy do zupy, na pewno się nie rozpadną. Jedynie co, mięso trzeba po prostu dobrze wyrobić. Dodałam 2 łyżki wody z kranu, takiej zimnej. I wyrabiam. Mięsko już wyrobione. Tutaj mam zimną lodowatą wodę. Na małym ogniu tutaj zupka się gotuje, na takim bardzo malutkim. I za ten czas po prostu maczam w ręce w lodowatej wodzie. O, i formuję malutkie kuleczki. Ręce muszą być mokre, to wtedy będzie Wam fajniej robić kuleczki, nie będzie Wam się kleić do rąk. Pulpeciki już narobiłam, one są naprawdę malutkie, takie małe orzechy włoskie. I na gotującą się tutaj już zupę wrzucamy nasze pulpeciki. Ogień nie jest za duży, na takim średnim ogniu. I jak się zagotuje, skręcamy na mniejszy ogień i gotujemy około 5 minut. O. Przemieszajmy.
Pulpety wrzucone, zamieszam i tak jak mówiłam, na małym ogniu gotuję około 5 minut. Po 10 minutach wrzucam nasz groszek. Zupa jest fajna, ponieważ zawsze tutaj, jeżeli dacie troszkę więcej groszku, troszkę więcej brukselki, czy marchewki lubicie więcej, to tutaj po prostu można to zrobić. Brukselkę. Jak dodamy brukselkę, to zupy nie przykrywajmy pokrywką. I gotujemy około 3 minut. No, zupka nam się gotuje. Ja tutaj mam może 10 deko gorgonzoli, ale mówię, to jest tylko wtedy, kiedy lubicie. Ja uważam, że ten ser bardzo fajnie podkreśli zupę, podkreśli smak tej zupy. Dodaję tu wrzącej zupy. O. I będę starała się rozpuścić. Jeżeli brukselkę macie większą niż moją, to oczywiście wiadomo, że będziecie gotować troszkę dłużej. Ja lubię, kiedy brukselka, w ogóle warzywa są al dente. Nie lubię przegotowanych warzyw, ale najlepiej po prostu spróbować widelcem. Jedni lubią przegotowane, miękkie, inni lubią, tak jak ja, al dente. I zaraz dodajemy tu teraz pierożki małe. Jeżeli nie macie pierożków, oczywiście można dodać trochę makaronu. Można też dodać taką miseczkę małą ziemniaków. O. I na małym ogniu gotujemy teraz tylko tyle, ile producent naszych malutkich pierożków mówi. U mnie to jest 3-4 minutki i tyle będę jeszcze gotować. Na malutkim ogniu. Gdyby się okazało, że wody macie za mało, po prostu dodać troszkę wody gotowanej z czajnika.
No, moje pierożki już się ugotowały. Tutaj mam rozpuszczoną tą gorgonzolę. Dodaję troszkę tu śmietanki. Dodajemy tyle, ile lubimy. Od 100 do 150 ml. Tak. Pięknie pachnie. Daję natkę pietruszki. Jeżeli nie lubicie, wiadomo, można dać koperek. Ale ładnie pachnie. I dopiero ja teraz będę solić i pieprzyć. Dlaczego? Dlatego, że gorgonzola też była słona. Jakbym posoliła wcześniej, mogłoby się okazać, że zupę po prostu przysolę. I spróbuję teraz zupy. Ale mówię Wam, pięknie pachnie przez ten ser. Pyszna. I przez ten ser to ta zupa nie jest taka mdła, jak jest sama po prostu brukselka. Często właśnie ludzie nie lubią brukselki, ani zupy, ani w ogóle brukselki przez jej właśnie smak. Ale tutaj ten ser po prostu no, zmienia całkowicie smak. Dałam jeszcze pieprzu białego i troszkę jeszcze dam soli. Słuchajcie, zupa jest gotowa. Naprawdę pyszna, polecam. Polecam zupkę, bo naprawdę jest świetna. Spróbuję Was troszkę przybliżyć, pokazać. O. Teraz wystarczy, aby się tylko zagotowała. Ja już nie zaklepuję mąką zupy, bo nie potrzebuję. O, tu chcę Wam pokazać. O. Pożywna, ale nie tłusta, bo żywna, pyszna na pulpecikach.
Mówię,
Także bardzo fajna, pięknie pachnąca. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!